Czy we współczesnym świecie jest miejsce na świętość? Oto temat dzisiejszej sondy. Czym dla Pani jest świętość?
Świętość to coś takiego, co trudno określić słowem. To jest coś, co decyduje czasami o człowieku. Świętością może być ojczyzna, świętością może być miłość, świętością może być Ojciec Święty.
Dla mnie?
Tak.
No świętość, no to może być... Co tu może być świętością? No, niewinna dziewczyna.
No wszystkim.
A czy ma Pani jakiś ideał świętości we współczesnym świecie?
No ideał papież Jan Paweł II.
Świętość? No nie mam pojęcia, co to, jak to można powiedzieć.
Świętość, no to coś pięknego, ale no na świętość trzeba właśnie zasłużyć sobie tu na ziemi, a no dopiero Bóg będzie oceniał chyba, czy my jesteśmy <laughs> zasłużyli na to świętość. No.
Jest ktoś taki, kto jest dla Ciebie święty we współczesnym świecie?
Tak.
A kto?
Mikołaj.
Czym jest dla Ciebie świętość?
Świętość? Boże, z czym jest dla mnie świętość? No, kojarzy mi się to z Kościołem, z Bogiem, z obchodzeniem właśnie jakichś świąt, z celebrowaniem różnych uroczystości i z takim dążeniem do dobra.
A jaka jest według Ciebie droga do tej świętości?
Trzeba być szczęśliwym i zarażać tym szczęściem innych.
Z zaskoczenia nie wiem.
A może czy ma Pani jakiś ideał świętości we współczesnym świecie, jakąś taką osobę?
No Jan Paweł II, no. Tak, nasz papież.
Co trzeba zrobić, żeby zostać świętym?
No to jak to się mówi, trzeba <laughs> być tam więcej uczęszczać do kościoła, to nie to wszystko.
Mhm. A czy we współczesnym świecie jest dla Pana, ma Pan tą definicję świętości i tą osobę, która jest dla Pana święta?
No jest papież nasz.
Nasz Jan Paweł II.
No, Jan Paweł II. Kto by więcej był?
Czym dla mnie jest świętość? Trudne pytanie. No, z całą pewnością jakimś takim chyba największym uwielbieniem Boga, które tylko nieliczni są w stanie pokazać jak gdyby swoim życiem, swoim działaniem.
A czy ma pan jakąś definicję świętości we współczesnym świecie?
Chyba kierowanie się miłością, dobrocią, bycie po prostu dobrym człowiekiem.
Czym może być świętość? No, ważna rzecz w życiu.
A jaka jest według ciebie droga do tej świętości? Jakim trzeba być człowiekiem?
No, na pewno dobrym, uczciwym przede wszystkim. No, pomagać sobie nawzajem. Nie być obojętnym wobec krzywdy innych.
A jest taka osoba, która jest według ciebie święta we współczesnym świecie?
No, na pewno Jan Paweł II.
A kto jest dla ciebie świętym?
No kto? Pan Jezus.
Pan Jezus.
Dziękuję ci bardzo. Czy jest taka osoba dla was, która jest święta? A kto?
Babcia.
Twoja babcia? Tak? Jaka ona jest? Jaka jest?
Taka fajna.
Jaka jeszcze?
Fajna, dobra, miła.
I sądzisz, że ona jest święta?
Mhm.
No polega na chodzeniu do kościoła między innymi i wierzeniu w Boga.
A czy ty jesteś na dobrej drodze ku świętości?
No i bierzmowanie mam, komunię mam, no to chyba tak.
Jest to takie postrzeganie świata i takie uczucie, które jest przez człowieka, który je emanuje z siebie samą dobrocią, samą miłością, w ogóle czymś pięknym, słonecznym dniem, wspaniałym samopoczuciem, miłością do ludzi, chęcią poświęcania się dla tych ludzi. Myślę, że to jest najwspanialsze określenie, które można do kogoś skierować. Nie ma już wyższej kategorii. Jest to wszystko, co pozytywne, wszystko, co najbardziej pozytywne.
A czy we współczesnym świecie jest dla pani osoba święta?
Na pewno była. Był to Jan Paweł II. Cieszę się, że mogłam żyć w tym samym czasie, ponieważ nie każdemu jest dane żyć w czasie tym samym, co żyje osoba święta. Na pewno byli też ludzie, no była Matka Teresa, o której można też bez żadnych zastrzeżeń mówić, że była to osoba emanująca wręcz świętością. Oczywiście oficjalny status świętego to nadaje Kościół, władze kościelne i wtedy dopiero można oficjalnie o tym mówić. Ja mówię o swoich odczuciach. Dla mnie to był wzór osób naprawdę zbliżonych do tych wszystkich wartości, o których się mówi, że są święte. No Jan Paweł II, no to już jest wzorzec wręcz, a nie wzór.
Świętość. Wydaje się, że to określenie zupełnie nie pasuje do dzisiejszego świata. Mamy swój styl życia, zainteresowania, problemy. Jesteśmy zdominowani przez doczesność i wydaje nam się, że świętość nie jest trendy. Postrzegamy ją zazwyczaj stereotypowo. Święci żyli dawno, dawno temu i gdzieś daleko stąd. Traktujemy ich trochę jak zabytki. Podziwiamy albo lekceważymy, bo nie są w naszym guście. Dla siebie wybieramy wygodne życiowe drogi i interesuje nas tylko to, co jest teraz. Co znajdziemy, gdy dojdziemy do celu? Nie zastanawiamy się nad tym. Trudne ścieżki niestety są dziś niemodne. Wiodą pod górę, potrzeba wysiłku, by je pokonać.
Ale przynajmniej wiadomo, dokąd prowadzą. Ale świętość naprawdę jest także dla nas. I wcale nie musi być ponura. Dziś jest czas, żeby o tym pomyśleć. Dla Gminnego Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji w Krośniewicach mówiła Katarzyna Brewińska.